Dzień dobry Państwu, Marcin Tosz, ujawniamy.com. W studiu, jak widzicie, Radek Bąk, wrocławianin, kibic Śląska, wieloletni pracownik naszej drużyny, w tym były dyrektor marketingu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Będę się streszczał. Każdy z Was pamięta sytuację, gigantyczną aferę związaną ze mną i z ofertą, abym został wiceprezesem Śląska Wrocław. Patryk Załęczny i Damian Żołędziewski bardzo chcieli, abym został wiceprezesem Śląska Wrocław, abym już więcej nie pisał o Jacku Sutryku, no bo to ja we własnej osobie ujawniłem właściwie wszystkie afery związane z prezydentem Wrocławia i byłem po prostu niewygodny. Chcieli mnie kupić zarąbistą pensją, samochodem służbowym, pozycją wiceprezesa ukochanego, mojego ukochanego klubu. Były rozmowy. Ja już o tym mówię wielokrotnie, powtórzę, rozmowy były. To nie było tak, że ja od początku nie chciałem zostać tym prezesem. Rozmowy były. Ja je wystrzeliłem w kosmos w momencie, kiedy usłyszałem, że mogę, że do Śląska to może jednak nie, ale zostaniesz doradcą prezesa Wrocławskiego Parku Technologicznego za te same pieniądze, a później wrócisz do Śląska, a wcześniej zrobisz jeszcze studia na Collegium Humanum. Jak ja to wszystko usłyszałem, przestraszyłem się, że zaraz wyłapię zarzuty korupcyjne. Sprawę ujawniłem. Zgłosiła się do mnie prokuratura, która wszczęła z urzędu śledztwo w sprawie korupcji w Śląsku Wrocław. Ale zanim do tego doszło, zanim poszedłem, zostałem wezwany przed oblicze prokuratora, stało się coś jeszcze. Chciałem bowiem, kiedy rozmawiałem z Załęcznym na temat mojej przyszłości w Śląsku, powiedziałem, że chcę współpracować z Radkiem Bąkiem, wyjątkowym dla mnie specjalistą od marketingu, czyli Radek się zna na sprawach, na których ja nie mam zielonego pojęcia. Ja się, słuchajcie, nie znam na marketingu, nie mam zielonego pojęcia na temat zarządzania. Chciałem, aby pomagał mi Radek. Wtedy, kiedy zastanawiałem się nad tym, czy przyjąć tą ofertę, czy też nie, powiedziałem Załęcznemu, że chcę, aby pracował Radek Bąk, ponieważ mu ufam, ale przede wszystkim dlatego, że Radek to jest kopalnia pomysłów na marketingowych, takich, które by pomogły po prostu sprawić, aby Śląsk był jeszcze lepszym klubem. Załęczny się zgodził. Jak to wyglądało, Radek? Zadzwonili?
Tak było. Tego wieczoru zadzwonił do mnie Patryk Załęczny i złożył mi propozycję, ale pracy w innej miejskiej spółce.
Ja, przypominam, chciałem, aby Radek pracował w Śląsku. Radek tak był umówiony z Załęcznym, że będzie pracował w Śląsku.
To może inaczej, ja nie byłem zainteresowany współpracą w jakiejkolwiek innej spółce. Rozmawialiśmy tylko i wyłącznie o moim powrocie do Śląska, bo to jest mój ukochany klub, moje miejsce na ziemi i chciałem tam wrócić. Jak ja miałem zajęcie, miałem pracę i nie szukałem zajęcia dodatkowego, tak? Natomiast ten telefon od Załęcznego z propozycją pracy gdzie indziej No, mocno mnie zdziwił, zszokował, poprosiłem o czas do namysłu.
Czyli nie chciał ciebie wcale w Śląsku.
Mam wrażenie, że tamtego wieczoru już chyba przeczuwali, że może być niedobrze i próbowali mnie przeciągnąć na swoją stronę, albo żebym przynajmniej milczał przez jakiś czas.
Czyli grali na czas?
Zdecydowanie tak.
Nie chcieli odpowiedzieć ci, spadaj gościu, nie zatrudnimy cię w Śląsku.
Nie, no Patryk kilkukrotnie się ze mną umawiał, SMS-ował, przeciągał te rozmowy. W międzyczasie odbył przecież cały press tour po wszystkich redakcjach sportowych, opowiadając swoją wersję tamtych wydarzeń, tamtych dni.
Bo mówimy już po tym, jak to ważne, to
Po twojej publikacji.
po tym, jak ja na Twitterze, proszę Państwa, ujawniłem chociażby rozmowy z Załęcznym, z których jasno wynikało, że próbowali mnie przeciągnąć na swoją stronę. Po tym jeszcze wciąż zwodził ciebie.
Zwodzi, bo miał w tym, uważam, pewien cel. No i jakby ten cel został wyartykułowany podczas przedziwnego spotkania, do którego doszło pod Wrocławiem.
Jakie to było spotkanie? Z Załęcznym?
Nie. Dostałem telefon od jednego z pracowników klubu, żebyśmy się spotkali pod Wrocławiem. Warunkiem odbycia tego spotkania było zostawienie telefonów komórkowych w samochodach. I
Poczekaj, poczekaj, przepraszam. To był pracownik Śląska Wrocław na polecenie Załęcznego.
tak. Tak.
Kazał ci się spotkać, znaczy poprosił o spotkanie, jak w gangsterskim filmie.
Pod Wrocławiem.
Gdzieś pod Wrocławiem, z dala od ludzi, telefony zostawiamy.
W szczerym polu w zasadzie. Zostawiliśmy auto na parkingi, poszliśmy na spacer z moim psem. On skorzystał w pole po prostu. Rozmawialiśmy w polu, być może po to, żeby nas po prostu nikt nie słyszał, nie widział razem.
I co? Jakie tam padły propozycje, bo zakładam, że padły propozycje.
No padła jedna, która mnie kompletnie zamurowała, bo usłyszałem od tego pana, którego personaliów nie będę ujawniał, że jeżeli złożę oświadczenie oczerniające ciebie, w którym podam nieprawdę na temat tych zdarzeń, które miały miejsce, na temat twoich publikacji, to w poniedziałek w terminie ustalonym mojego przyjścia do Śląska, na warunkach przyjścia do Śląska, mogę sobie wybrać dowolną w zasadzie spółkę miejską, w której mam podjąć pracę.
Słyszycie? Ja ujawniam, że była próba przechwycenia mnie, przeciągnięcia mnie na stronę ratusza. Ta próba się nie udała. Ja doprowadziłem do wybuchu skandalu, bo ujawniłem treść rozmów z Załęcznym, opisałem całą sytuację. I zaraz po tym Załęczny wysyła do Radka swojego podwładnego, a ten podwładny składa Radkowi ofertę, wiedząc, że Radek w zasadzie nie ma pracy, bo wcześniej się zwolnił, aby pracować w Śląsku. Radek Oszkaluj Marcina Torza, napisz, że to, co on ujawnił, to bzdury wyssane z palca. Uratuj reputację Patryka Załęcznego, Damiana Żołędziewskiego, Jacka Sutryka i możesz sobie wybrać pracę w dowolnej spółce, która należy do gminy Wrocław. Ja to dobrze teraz powtórzyłem?
Dokładnie tak było. W poniedziałek na 9:00, tylko nie do Śląska, a do innej wskazanej przez ciebie spółki. Tam padły hasła Spartan, Aquapark. Wybierz sobie, nie? Coś ze sportem może.
W szczerym polu, bez telefonów komórkowych, pracownik spółki miejskiej składa takie oferty Radkowi Bąkowi tylko po to, aby Radek mnie obsmarował, abym stracił wiarygodność, abyście wy wszyscy myśleli po prostu, że zwariowałem. A całą aferę sobie wymyśliłem, bo czułem się poszkodowany, pokrzywdzony całą tą akcją. Prokuratura.
No trzeba dokończyć tylko tą o tej rozmowie, bo ja odpowiedziałem słowem, którego tu nie będę przytaczał, ale to była taka kwiecista polszczyzna, żeby się oddalili z tym pomysłem ode mnie.
Dobra, przepraszam.
I potem jak odpowiedziałem tak, jak odpowiedziałem, no ja nie ukrywam, mnie trochę ścięło z nóg i powiedziałem po pierwsze, ja jestem zainteresowany i dostałem propozycję powrotu do Śląska. To jest mój klub, to jest moje miejsce. Tym byłem zainteresowany. Miałem co robić, nie? Ja nie szukałem pracy. Jak padło Spartan...
Czy wtedy już trochę szukałeś?
Nie, no ja byłem w okresie wypowiedzenia.
Tak.
Potem jak otrzymałem propozycję, ja tę propozycję przyjąłem, ustaliliśmy z Patrykiem warunki współpracy. Odpowiedziałem też, że nie interesują mnie stanowiska. On miał jakiś pomysł na ściągnięcie człowieka, on wylądował zresztą z Lubina.
Michał Sałkowski, kibic Zagłębia Lubin.
I wspominał na jednym ze spotkań, że też za dział wideo będzie odpowiadał chłopak z kolei związany z Akademią Widzewa. Pamiętam, że skomentowałem te wybory jako takie mocno kontrowersyjne jego. Ale wracając do tamtego spotkania, powiedziałem, że nie, mnie nie interesuje praca w żadnej spółce. Ja nie mam nic wspólnego ze Spartanem, Aquaparkiem i tak dalej, i tak dalej. Mnie interesował Śląsk, bo mi ktoś ten Śląsk zaproponował. Ja nie przyszedłem tam błagać o pracę. Ja miałem pracę, złożyłem wypowiedzenie na warunkach takich, które żeśmy ustalili. 10 koła za aquapark i co ja miałbym robić w tym aquaparku?
Nie chciałeś. Marketing, no.
No albo gdziekolwiek indziej, ale ja tego nie szukałem, rozumiesz? Ja miałem co robić. My rozmawialiśmy o moim klubie, nie o aquaparku.
On ci zaoferował oszkalowanie mnie, zrobienie ze mnie wariata, wbicie mi noża w plecy i tak dalej. To wyceniono na 10 tysięcy miesięcznie w dowolnej, ze stanowiskiem w dowolnie przez siebie wskazanej spółce miejskiej.
Tak. Związanej najlepiej, jakbyś chciał, to ze sportem, no proszę bardzo.
No, bo Śląsk, sport, Spartan też na...
Gdzieś się to łączyło.
Tak, tak.
A może w jakiejś perspektywie, tam za 3-4 miesiące, jak sprawa ucichnie, to może przetransportujemy cię do Śląska. Nie?
No nie.
Co było dalej? Załęczny jeszcze dzwonił? Czy już wtedy powiedziałeś, że nie, że to koniec
Dzwonił. Spotkaliśmy się jeszcze raz, nigdy nie spotkaliśmy się w klubie, tylko zawsze to były jakieś restauracje, więc spotkaliśmy się w restauracji w centrum. Powtórzył, że jeśli o mnie chodzi, to decyzję ma podjąć jakiś nowy szef. Zaproponował jakieś kuriozalne formy współpracy, że mam coś robić z doskoku, z Oporowskiej, jakieś spotkania planować. Tam będę jeździł, ale nie wiem, czy będę miał auto do dyspozycji, no jakiś kuriozum. Powiedziałem, albo współpracujemy w 100%, że ja się poświęcam i jakby angażuję siebie, albo no nie traćmy na to.
na ustalonych wcześniej warunkach?
Tak, nie traćmy na to czasu. No i miał zadzwonić jakiś tam człowiek, no już ten kontakt nie nastąpił nigdy.
Tym człowiekiem miał być Aleksander Łoś, który już wtedy był planowany jako dyrektor, którym jest teraz, absolwent Collegium Humanum Olek Łoś. Olek, nie będę się nad tobą znęcał, więc zachowam dla siebie, a w sumie i tak większość osób wie, jaka jest twoja kariera zawodowa. Ale to o nim wtedy mówił Załęczny, to on miał decydować o twoim ewentualnym przyjściu, no ale jak wiadomo, nie zdecydował, bo temat
Ja nie znam pana Olka, także tu mogę go co najwyżej pozdrowić. I po prostu powiedział, że będzie jakiś człowiek na stanowisku, bo tam też była ułożona drabinka, kto miał jakie stanowisko zajmować. Mnie stanowiska nie interesowały, mnie interesowała praca.
dla Śląska Wrocław.
Dla Śląska, oczywiście. Stanowisko nie miało znaczenia żadnego.
Państwo to rozumieją. Ja publikuję dowody na to, że próbowano mnie skorumpować. W klubie jest pożar, w ratuszu jest pożar. Mój wpis na Twitterze miał ponad milionowy zasięg. Mówię o tym, przepraszam, niestety tak było cała Polska. A ze słów Radka wynika, że ekipa Jacka Sutryka próbowała ten pożar gasić, zmuszając tego oto dżentelmena do wydawania fałszywych oświadczeń na mój temat, aby mnie pogrążyć, a nie za darmo, bo za pracę w dowolnej spółce za 10 tysięcy netto miesięcznie. Spartan, Aquapark, Zoo. Co za różnica, prawda, Radek? Wszędzie cię potrzebują.
No cóż, <laughs> nie aplikowałem.
No i co było dalej? Bo dalej, proszę Państwa, było tak, że prokuratura rozpoczęła bardzo poważne śledztwo w sprawie korupcji. To śledztwo trwa do teraz. Od września do połowy kwietnia trwa prokuratorskie śledztwo w sprawie korupcji. Nie zdradzę chyba wielkiej tajemnicy, że ja zeznawałem ze szczegółami i kilka innych osób też zeznawało, podając bardzo szczegółowo to wszystko, co się wtedy działo. Mam trochę żal do wrocławskich mediów. Pamiętacie, dynastka Sutryka i tak dalej, tu ukłony do Roberta Kota.
Prawie żaden dziennikarz się tym nie zainteresował, nie zapytał Załęcznego o tą sprawę, mimo że dziennikarze wiedzą, że takie śledztwo jest prowadzone. To zostawiam koledzy po piórze. Zastanówcie się nad sobą, macie jeszcze szansę napisać artykuł o śledztwie prokuratorskim w sprawie Śląska Wrocław.
Ode mnie też wtedy bardzo wielu dziennikarzy się odezwało, a ja sam zaprotestowałem, rozmawiając z kilkoma kolegami na te... Chodziło o sposób i język, w którym się posługiwano, rozmawiając o tobie i twojej sytuacji. Bo jakby rozumiem, nie przyjąłeś propozycji, przyjąłeś, wybuchła afera, okej, nie? Ale jakby szanujmy się, no jesteśmy, kurczę, z Wrocławia, jesteśmy kibicami Śląska, tam się po prostu zaczęła regularna nagonka, kto brał w niej udział, którzy dziennikarze, to chyba ludzie widzieli. Bardzo łatwo można sprawdzić. Czemu tak było? Też można się domyślać.
300 zł kosztuje jeden bilet VIP. To jest dużo.
Nie tylko dziennikarze się na VIP-a nabierają, bo pewna aktywność powodują, czy wyświetlenie na tablicy, że ludzie zaczynają nagle pisać peany na temat tego, co się dzieje, nie?
No tak.
Jeżeli są wyniki sportowe.
Użyłbym czasu przeszłego.
No, gdy nie ma wyników, to wtedy łatwo uderzyć w klub, prosto.
Patryk Załęczny, facet, który próbował mnie za gigantyczne pieniądze przeciągnąć na stronę ratusza, zdjąć mnie z planszy, pozwolić Jackowi Sutrykowi wygrać wybory. Patryk Załęczny, który chciał też skaperować Radka Bąka. Patryk Załęczny zaczął świetnie. Śląsk wygrywał, grał nawet efektownie. Erik Exposito strzelał bramkę za bramką, frekwencja rosła, a Patryk pisał wiadomości prywaty do kibiców, dawał im vouchery na mecz. Część z was, trochę wam teraz wstyd, ja wiem o tym, wyświetlał na telebimie, jacy to wy jesteście wspaniali, cudowni, niu, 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 niu. Gratuluję, super, że Śląsk ma takich kibiców. Mieliście takie wiadomości, no nie? Mieliście, mieliście. Kim jest Patryk Załęczny? Wiecie, kim jest Patryk Załęczny? Bo czepialiście się, że ja nie mam kompetencji. Zresztą bardzo dobrze, że się czepialiście, bo mieliście w 100% rację. Tylko problem polega na tym, że Patryk Załęczny też nie ma żadnych kompetencji. To był rzecznik Akwaparku. Chwilę był dyrektorem, chwilę, bo od kilka miesięcy dyrektorem marketingu w TBS-ie, chwilę dyrektorem marketingu w Śląsku Wrocław i to tyle. I nagle stał się prezesem z pensją 35 tysięcy złotych miesięcznie. Jaki miał cel Patryk Załęczny? Cel budowy akademii? Nie, bo akademia nie jest budowana. Cel był według mnie totalnie PR-owy. Chodziło o to, żeby ogrzać w ciepełku klubu Jacka Sutryka, co się też Patrykowi na początku nawet udawało. Patryk Załęczny ma ciekawą historię za sobą.
I on się od początku naszej znajomości bał, że ta historia ze szczegółami wypłynie. A że mnie wkurzył, i nie tylko mnie, to wypłynie dzisiaj. Radek, jak to było z Patrykiem Załęcznym, którego byłeś przełożonym z 10 lat temu?
Patryk podczas ostatniego naszego spotkania, to było po artykule bodajże Gazety Wrocławskiej, miał do mnie ogromne pretensje, że wyciekły informacje o tym, że jest kibicem łódzkiego Widzewa. Nie wiem, czemu miał do mnie akurat pretensje o artykuł z Gazety Wrocławskiej, bo ja
No ale nie o to, że był kibicem, miał pretensje Widzewa do ciebie, tylko że był artykuł.
Nie, tylko że to wypłynęło.
A, myślałem, że cię obwiniał, że Czerwoną Armię kocha.
No nie no, chodziło o to i wydaje mi się, że dlatego też przeciągano te negocjacje w cudzysłowie za mną w czasie, bo myśmy mieli wszystko wynegocjowane dużo wcześniej, po to, żeby to nie wypłynęło. A nie wypłynęło?
No trochę słabo, że prezes Śląska jest kibicem Widzewa.
No nie.
Nie wszyscy wiedzą, bo ty wiesz, nasi tam znajomi z Twittera wiedzą, ale nie wszyscy nasi widzowie wiedzą, że Śląsk i Widzew się nienawidzą. Kibice Widzewa to najgorsi, najwięksi rywale, delikatnie mówiąc, Śląska Wrocław. Kibice Widzewa robili obrzydliwe rzeczy.
Może inaczej, podczas mojej ostatniej kadencji w Śląsku i takiego przeglądu kadr zaprosiłem Patryka na spotkanie. Nie tylko jego, wszystkich pracowników. Rozmawialiśmy o zakresie obowiązków, o planach, pomysłach i tak dalej. No i Patryk podczas rozmowy powiedział mi, że on jest kibicem łódzkiego Widzewa. Wprost.
Pracownik Biura Marketingu Śląska Wrocław na rozmowie z szefem nowym, to był wtedy, przedstawia się i mówi, że jest kibicem łódzkiego Widzewa.
Tak, tak. No ja uznałem, że no, absolutnie nie widzę możliwości współpracy, no bo jest to nie na miejscu, jest to nie fair wobec kibiców, historii, tradycji tego klubu. Poprosiłem o rozwiązanie umowy z Patrykiem i w strukturach klubu pracował jeszcze wówczas, to też było kuriozum, fan Zagłębia Lubin, z którym również rozwiązaliśmy umowę o współpracy, bo
Bo teraz się niektórzy może oburzą z was. No jak to wyrzucać, prawda, kogoś, bo kocha inny klub, a jest przecież profesjonalistą.
tak było, tak było.
No nie do końca tak to działa, bo rozumiem, jeżeli takim profesjonalistą jest księgowy na przykład, tak, a nie osoba odpowiedzialna za marketing, która jeszcze manifestacyjnie mówi o swoim przywiązaniu do barw tego klubu z Łodzi.
No i to był taki wstydliwy moment i chyba Patryk chciał to ukryć. Zresztą no, ten słynny wywiad w Radiu Rodzina, którego udzielił, a później biegał, żeby wyciąć ten fragment o jego sympatiach klubowych, no to poświadczył.
To ja może rozwinę wątek. Patryk Załęczny udzielał wywiadu w Radiu Rodzina swojej wieloletniej koleżance, redaktor Patrycji Jęczmionce. Patrycja zna Patryka od wielu, wielu lat. Pamiętała więc, że Patryk jest kibicem Widzewa i zapytała go o to na antenie.
Ale w wersji internetowej o tym już nie posłuchacie. Ponieważ Patryk tuż po zakończeniu wywiadu wybłagał, aby ten wątek wyciąć. Cenzura, żeby nikt się nie dowiedział, jakiemu klubowi kibicował. No ale on mówił, teraz będę się bawił w obrońcę Patryka, mówił, że on już nie kibicuje. Że jego tato grał w Widzewie, on był dwa razy na meczu, w tym raz, nie, trzy razy w tym raz.
W rozmowie ze mną powiedział bardzo wyraźnie i pamiętam te słowa, że on się wychował jako kibic łódzkiego Widzewa. Koniec, kropka, to nie było mowy o tacie, bo przecież ja nie zwalniałbym kogoś, kogo tata grał w piłkę, tak? W takim czy innym klubie, no bo to co ma piernik do wiatraka. On powiedział o swoich sympatiach, no i w związku z tymi sympatiami, no nie wyobrażam sobie, żeby fan Barcelony pracował w Madrycie, w Realu, no niekoniecznie, tak.
No, w dziale księgowości. <laughs> Jeszcze, żeby się nie chwalił, prawda?
Chyba jednak nie, mimo wszystko.
Jednak nie, okej. Ja tego kompletnie nie rozumiem. Patryk zgrywał kibica Śląska na początku i nieźle mu to wychodziło. Podchodził pod trybunę B, machał pod trybuną, bo odważny facet, no nie? Co by nie mówić.
Znaczy, tak, ja bardzo długo milczałem, nie zabierałem głosu w tej sprawie i w ogóle nie lubię komentować śląskowej rzeczywistości.
To prawda. A namawiałem.
Natomiast w momencie, kiedy Patryk zaczął używać Śląska jako instrumentu w walce wyborczej i Śląsk niestety za jego prezesury stał się klubem totalnie politycznym, gdzie prezes klubu biega na wiece wyborcze, bierze udział w kampanii, w czasie ciszy wyborczej pozuje do zdjęć z prezydentem i kandydatem jednocześnie, agituje na rzecz jednego z kandydatów.
Tak źle nigdy nie było. Agituje z prezydentem.
No to uważam,
W wywiadzie dla Onetu, żenujący wywiad dla Onetu, gdzie Załęczny mówi wprost, że Śląsk ma super właściciela, który o niego dba. Głównie dba o Patryka i jego kumpli, no ale takie wypowiedzi się pojawiały, obrzydliwe, proszę państwa, i on się odpalił.
no to jest...
Radek się zdenerwował i nie tylko Radek, bo tak się po prostu nie robi.
Ale ja przepraszam, Marcin, wejdę ci w słowo.
Bo
Ja jestem wrocławianinem. Mam swoje lata, urodziłem się w 76 roku. Na Oporowskiej potrafili siedzieć koło siebie świętej pamięci Szmajdziński, Schetyna, Czarnecki.
tak.
Śląsk ludzi łączył. Dzisiaj jest klubem jednej opcji. Mamy wszyscy wierzyć w tego pana. Jest tępa propaganda, gdzie wsadza się Masternaka w bluzie Śląska do spotu. On potem w tej samej bluzie siedzi na meczu. Panowie robią objęte zdjęcia.
Koło Sutryka.
Kurczę, zostawcie ten Śląsk w spokoju. To jest klub, który miał łączyć ludzi, dawać radość, pasję, emocje, a nie być wykorzystywany jako machina no jednej opcji jakiejś tam politycznej. No Boga, no.
No jest to, słuchajcie, jest to oburzające, jest to obrzydliwe, to jest jawna agitacja z Jackiem Sutrykiem.
To jest oburzające po prostu.
Ostatnio w kanale sportowym Załęczny dawał do zrozumienia kibicom, że jeżeli Sutryk nie będzie, inaczej, że jeżeli Sutryk zostanie prezydentem, to już dzień po tym, po wyborach już będą załatwiać transfery nowych piłkarzy, bo jak nie zostanie Sutryk, to nie wiadomo jak będzie.
Patryk, ty myślisz, że kibice Śląska to są idioci? Powiedz, tak sam przed sobą powiedz, czy ty uważasz, że kibice Śląska to są idioci, którzy uwierzą w te twoje ciepłe teksty? Że jak zostanie pan Jacek prezydentem, to on w poniedziałek będzie już załatwiał razem z tobą kibity nowych piłkarzy. A jak Izabela Bodnar będzie prezydentem, to nie wiadomo jak to będzie. To nie załatwi nowych piłkarzy. Ty się słyszysz czasami, chłopie? Powiem ci tak, a może Bodnar załatwi kogoś lepszego niż Klimala za 160 tysięcy złotych miesięcznie. Śmieję się teraz.
Mnie co innego, ja jestem daleki od polityki, co innego mnie ostatnio zniesmaczył mnie komentarz Patryka skierowany do kibiców Śląska, że oni w trudnych momentach teraz, dzisiaj, na drugim miejscu nie mogą liczyć na wsparcie takie, jakby chcieli.
No, Patryk by chciał większego wsparcia od kibiców.
No to ja powiem tak, trochę wyjazdów mam, chociaż już dawno temu, dzisiaj ja w świecie kibicowskim nie znaczę nic, są inni zupełnie ludzie, ale wiem, jak to smakuje kibicowski szlak. Szanuję ludzi, którzy poświęcają swój czas, zdrowie, pieniądze, żeby jeździć za tym klubem. Zrobili rekordową frekwencję w Gliwicach.
Na wyjeździe. Teraz w Warszawie też będzie mnóstwo.
To, że były takie frekwencje, to przede wszystkim jest fenomenalna gra Magiery, zespołu Magiery na jesień. I to, że kibice się sami zaczęli nakręcać, nie? To jest ogromny plus. No i co? I wychodzi pan prezes i mówi, że on nie czuje ich wsparcia teraz. No to na Boga, jakbyś się, chłopie, raz przejechał i zobaczył, jak to jest, pojechać na drugi koniec Polski, gdzie możesz dostać w nos, wydał swoje pieniądze, poświęcił na to dobę albo i więcej często gęsto, to byś wiedział, jak to smakuje, nie? Ten chleb.
I nie zarzucałbyś, chłopie, kibicom braku angażowania się.
To jest nie fair. To jest nie fair.
Jest to, delikatnie mówiąc, nie fair. Radek jest dżentelmenem. Ja bym to nazwał inaczej. Ale może nas dzieci słuchają.
No jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć w kontekście klubu. Bardzo nie spodobała mi się sprawa potraktowania i wypychania kolanem Karola Borysa, naszego wychowanka.
Dziękuję za ten temat, Radek, że go poruszasz.
Pierwszy raz w historii
Pozdrawiamy Marcina Borysa, tatę Karola.
prezes klubu, który ma swojego wychowanka na sprzedaż, chodzi i udziela wywiadów po mediach, mówiąc, jak złym zawodnikiem jest ten wychowanek.
Prawie że upośledzony.
Wyśmiewa jego warunki fizyczne, opowiada o jego wadach.
Tak.
No nigdy nie słyszałem, żeby ktoś sprzedawał samochód, mówiąc, że mu cieknie z miski olejowej. No to było straszne, bardzo jest mi przykro. To było bardzo...
No chyba że chcesz się go pozbyć jak najszybciej, żeby coś przytulić, hajc, bo ci się śpieszy.
No, są inni do sprzedania z tego składu.
No nie?
I to było bardzo przykre i to jest bardzo niepedagogiczny przykład dla innych młodych wychowanków, za których zawsze trzymam kciuki. Zresztą przykład Samca Talara, który dostał minuty, pokazuje, że można dać młodym szansę i nagle robią.
4 lata temu rozmawiałem z tym dżentelmenem i apelował, dajcie szansę Samcowi Talarowi, to odpali. 4 lata temu. Też przed kamerami, co ciekawe, z tego co pamiętam chyba, tak?
Być może.
Tadeusz Pawłowski ściągnął Karola Borysa, wyprosił jego rodziców, żeby Karol grał u nas. I Dawid Balda, ten śmieszek, nasz dyrektor, którego tak lubiliście, a teraz z którego się raczej śmiejecie, zapyta albo inaczej, zapytajcie się Bartka Wieczorka z TVP, co Balda mówił o Pawłowskim.
No i to jest kolejna rzecz, kurczę, no Patryk pokazał, że nie panuje nad tym. I skoro nawet Jacek Magiera w jednym z wywiadów powiedział, że już go te wywiady i cytaty z Baldy po prostu irytują i poprosił o ukrócenie jego wypowiedzi publicznych, no mam wrażenie, że jak ktoś napisał, rozgniewał piłkarskich bogów i niepotrzebnie chlapał i gadał o tym, zamiast pracować w ciszy i spokoju.
No żeby nie Klimali nie ściągnął, jakby więcej pracował, a nie...
Ja nie oceniam jego transferów, bo jakby nie jestem od tego, tylko no,
No, a czemu nie? No to no dobra, to nie ten program. <laughs>
wycieczka w kierunku naszej legendy tenera Pawłowskiego i wyśmiewanie się z jego dorobku, no to jest mega słabe, nie? Jak ktoś nie szanuje własnej historii, to przepraszam bardzo, dla mnie to był absolutny skandal.
Jak myślicie, jak to jest, że 17-letni chuderlawy, bez warunków fizycznych Karol Borys nie nadaje się do Śląska Wrocław, a nadaje się <laughs> do Ligi Belgijskiej, która jest 5 razy lepsza od Ligi Polskiej. To jest, no jak sobie to możecie wytłumaczyć? Dlaczego tak się stało, że Karol został wypchnięty z łatką ograniczonego, nie chcę mówić niedorozwiniętego piłkarza, nie chcę mówić niedorozwiniętego, bo Karol jest fenomenalnym talentem.
No ale wyjeżdża wyśmiany stąd, nie?
Gość, który przypomina w grze Maradonę.
Przez własny klub, to jest...
To są moje słowa, ze mnie się możecie jakby co nabijać. Ale mi on przypomina Diego Armando Maradonę. Lekkość gry, fenomenalny przegląd pola. I taki Załęczny mówi, że on jest nieprzygotowany, że on się w Ekstraklasie nie poradzi. I wypycha go z klubu. Co się dzieje w Śląsku Wrocław, Radek? O co chodzi?
Ja
Jaki jest ratunek dla tego klubu? Bo dzisiaj usłyszałem, że Sutryk chce go jak najszybciej sprywatyzować. <laughs>
już prywatyzuję go 5 lat.
Co się dzieje?
Jest tak blisko jak prawdy o Smoleńsku, że tak zażartuję. Każdego dnia coraz bliżej.
Mnie co innego tutaj martwi, co innego chciałem zaapelować o to, żebyście, drodzy Państwo, w tych ostatnich dniach przestali sobie buzię wycierać naszym klubem. Zajmijcie się polityką, jest wiele pól, w których się możecie okładać po głowach, natomiast klub zostawcie ludziom do kibicowania, do kochania piłki, przeżywania emocji związanych z piłką nożną, a nie ordynarnej, chamskiej kampanii, przebieraniu ludzi w bluzy i pozowaniu do filmów reklamowych, bo to jest po prostu ohydne, no, krótko mówiąc.
Obrzydzacie Śląsk wrocławianom. Załęczny, Łoś, Sutryk, Żołędziewski i cała ta wasza ekipa. Obrzydzacie Śląsk wrocławianom. Upolityczniliście ten klub i go obrzydzacie. Nie róbcie tego. Nawet jak Sutryk wygra wybory, nie róbcie tego. Słuchajcie, no temat mnie był ciężki, dla wielu wierzę, że ciekawy. Mam nadzieję, że też to będzie kubeł zimnej głowy na niektóre rozgrzane łepetyny. Poznaliście dużo faktów z tego, na temat tego, co działo się przez ostatnie miesiące. Wnioski wyciągnijcie sami. Bądźcie mądrzy w niedzielę przy urnach wyborczych. Od nas to wszystko. Radek Bąk, Marcin Tosz, ujawniamy.com.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję wam bardzo. Do widzenia.